Witaj! Dlaczego warto wybrać animowany film reklamowy dla Twojej firmy? Wirtualna rzeczywistość daje dużo większe możliwości. Twój film może być jedyny w swoim rodzaju, a wszystkie pomysły możliwe do zrealizowania. Dodatkowo, jeśli Twoja oferta skierowana jest do różnych krajów, postacie w filmie mogą mówić w wielu językach. Koszt wymiany dialogu w filmie animowanym jest nieporównywalnie mniejszy, podobnie jak wymiana innych elementów, na przykład opakowań produktów. Ponadto wirtualne głosy lektorów są dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę. Oto niektóre z nich.
Good morning. Characters in your video from Anim Story can speak in English.
こんにちは。あなたの映画のキャラクットワあなたが好きなら日本語を話します。
नमस्ते, अगर आप चाहे तो आपकी फिल्म के पात्र हिंदू बोल सकते हैं।
Hej, om du vill kommer din karaktär att prata svenska.
If you want, we can make a movie with an English-speaking narrator but with a different accent. All of this is available from Anim Story.
Twórcy studia Anim Story mają dwadzieścia lat doświadczenia w realizacji tradycyjnych filmów i programów telewizyjnych. Praktyka tradycyjnego planu filmowego jest przez nas wykorzystywana w świecie wirtualnym. Praca wirtualnej kamery, ustawienia świateł, praca z wirtualnymi aktorami, to wszystko niewiele różni się od świata realnego. Główną różnicą są dużo większe możliwości kreacji w trzy D i dwa D. Zapewniamy pełne wsparcie w zakresie kompleksowej kreacji filmów i tworzenia scenariuszy, tworzenia postaci, scenerii, dialogów, udźwiękowienia i postprodukcji. Wystarczy, że prześlesz nam listę głównych zagadnień, które chciałbyś umieścić w filmie, a my zajmiemy się całą resztą. Zapewniamy wgląd i możliwość ingerencji w efekty naszej pracy na każdym etapie tworzenia.